To allow all attendees to hear you.
Dzień dobry, witam Państwa.
This system will notify you once you begin your broadcast.
W kontrakcie 500 mieliśmy na poziom 14, kontynuując wzrosty z dna z piątku z godziny 16.
The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode.
Wydaje się, że w krótkim terminie próba przełamania tego oporu może się nie udać, w efekcie możliwe jest cofnięcie. I teraz jeśli popatrzymy sobie na układ w dłuższej perspektywie, to z kolei z wrześniowego dołka mamy na razie falę A, potem falę B, jesteśmy w fali C. Jeżeli by doszło do przebicia poziomu 1926, no to wtedy kończy się to odbicie i mamy możliwość powrotu na ostatni dołek. Natomiast jeśli rynek <clears throat> się tylko cofnie, to potem możliwe jest, że będzie dalej kontynuować wzrost. Kolejna silna bariera znajduje się w rejonie około 1990. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na rynku niemieckim. Tutaj doszło do sporych wzrostów, też z tego dołka <clears throat> z piątku z godziny 16. Przekroczony został ten lokalny szczyt, ten lokalny opór 9720. W krótkim terminie myślę, że możliwe jest cofnięcie. Zobaczymy, jak silne. Czy dojdzie do większej przeceny, czy też skończy się tylko jakąś lokalną korektą. <clears throat> Polski rynek. Doszło dzisiaj do silnego ruchu w górę. <clears throat> Mamy poranną lukę hossy. Spadki z tego szczytu przyjęły postać tylko trójki. Całe odbicie z tego dołka może przyjąć postać <clears throat> fala pierwsza, fala druga, trzecia, ewentualnie tutaj fala C. Ten drugi scenariusz z falą C <clears throat> byłby ważny, jeśli dojdzie do przebicia wsparcia na poziomie 2080, to otwiera się droga do powrotu do wsparcia w rejonie około 2000 <clears throat> punktów. Przejdziemy teraz do euro-dolara. Po piątkowym ataku na poziomie 1,13, w późniejszych spadkach dzisiaj doszło do odbicia. Znowuż nie udała się próba przełamania 1,13. <clears throat> Rynek się cofnął. Znowu do wsparcia na poziomie 1,12. <clears throat> Wydaje się, że przynajmniej w krótkiej perspektywie możliwe jest odbicie. Na dolarze do złotego <clears throat> mieliśmy spadki. Teraz mamy ruch w górę. Prawdopodobnie tutaj znowu w tym oporze się zatrzymamy.
<clears throat> I dojdzie do kolejnego ruchu w dół. Przejdziemy teraz do złota. Po silnym piątkowym rajdzie i odbiciu od oporu na poziomie 1140 doszło do realizacji zysków. Myślę, że ta realizacja zysków jest jeszcze zbyt skromna. Liczyłbym na to, że możemy zmieść cały ruch wzrostowy o 38% i pewnie w dłuższej perspektywie czekałby nas kolejny ruch w górę. <clears throat> Ropa po nieudanej próbie przebicia wsparcia na poziomie 44,10 <clears throat> doszło do wzrostów. W krótkim terminie możliwy powrót do oporu w rejonie około 46,75. To są te lokalne szczyty. Próba ich przełamania myślę, że się może nie udać. W efekcie możliwy zwrot. W dłuższej perspektywie myślę, że czeka nas zakończenie tej pięciotygodniowej konsolidacji i wejście w kolejną fazę wzrostu. Pytanie tylko, w jaki sposób się to odbędzie. Szczegóły w biuletynie dziennym. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w jutrzejszym porannym komentarzu rynkowym.